Siema, siema, cześć, cześć, tutaj Łukasz Raś, serdecznie Was witam, pozdrawiam. Jesteśmy na festiwalu Daniela i Desiree, Be Unlike Daniel i Desiree. Jeżeli jesteście zainteresowani moją subiektywną opinią, to słuchacie dalej, jeżeli nie jesteście zainteresowani, no to wyłączacie, ciach. To jest druga edycja tego festiwalu i na tej edycji mieliśmy do czynienia z takimi gwiazdami jak Ronald i Alba, jak Ataka i Alemana, oczywiście Daniel i Desiree, Antonio i Estefanie i parę jeszcze innych gwiazd, których nie będę tutaj wymieniał. Festiwal jak na hiszpańskie warunki kameralny. To oznacza, że na swoje gwiazdy możesz na imprezach popatrzeć z odległości około 30 metrów. Jest wydzielona dla nich specjalna przestrzeń, w której oni tańczą. Rzadko wychodzą do ludzi, ale wychodzą. Jeżeli jesteście z Polski, musicie przestawić się na inny sposób imprezowania. Słuchajcie, impreza tutaj niby zaczyna się o godzinie 22, ale o północy są pokazy, które trwają do godziny 3. Potem jest koncert, który kończy się o godzinie 4, więc de facto impreza zaczyna się o godzinie 4 i oni spokojnie imprezują do godziny 8, więc jeżeli o godzinie 6 zgłodniałeś, no to idziesz na śniadanie w hotelu. Tak to tutaj wygląda. Poziom tańczących, no słuchajcie, to jest Hiszpania. W Hiszpanii bardzo fajnie, naprawdę dziewczyny bardzo fajnie się prowadzą, chłopaki też, dużo figurek znają, ciekawe prowadzenia, bardzo fajny level.
Ya mis primos saben tu apellido, que por ti yo estoy perdido, espero que también te pase a ti. Sigues en mi mente, fueron 6 meses y por fin volveré a verte. Llega el febrero, yo seré el primero en darte flores y decirte que te quiero.
Tutaj jest dużo, dużo więcej dziewczyn od chłopaków, więc chłopaki, polecam Wam bardzo serdecznie Daniel i Desiree, Be Unlike w Hiszpanii, w Sewilli. Jeżeli macie ochotę te gwiazdy spotkać bliżej w Polsce, no to zapraszamy oczywiście do LOFToDANCE. Niedługo już będziemy mieli w czerwcu edycję LOVEtoFEST, na które oczywiście bardzo serdecznie Was zapraszam. Wcześniej pojawi się Zakopane, opcja, żeby popatrzeć sobie na górę. Selekcjonowani instruktorzy z całej Polski, to jest w maju. Dalszych planów nie zdradzam, będziecie o nich informowani na bieżąco. Dzięki wielkie, że wytrzymaliście do samego końca tego materiału. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, bardzo, bardzo. Buziaczki dla wszystkich. Cześć, cześć, cześć!